Cześć, Toni! Czyż to nie był piękny dzień?
Dla mnie nie. Musiałem nieść panią Chesterfield do pralni.
Hej, Toni, jeszcze raz dziękuję, że pomogłeś Brooksowi. Wiem, to mogło być dziwne. Mój były chłopak pomaga mojemu obecnemu.
Nie ma sprawy. Dziwne to moja specjalność. Kiedyś w 5B musiałem ogolić alpakę.
A to dlatego rozdawałeś wszystkim wełnę na święta.
To co? Ty i Brooks to chyba coś poważnego.
Tak, to poważne.
Słuchaj, Jessie, ostatnio dużo o tobie myślę. Chcę coś powiedzieć, zanim będzie za późno. Jessie, ja ciągle...
Wow. Brooks?
Jessie, jest coś, o co muszę cię spytać.
Okej. Ale serce mi tak bije, że musisz mówić głośniej.
Ty jesteś najwspanialszą dziewczyną, jaką spotkałem. Kochasz mnie, nie pieniądze. Sprawiasz, że staję się lepszy. Uszczęśliwiasz mnie.
Dobra, tutaj zwykle pojawia się ale.
Bez ale. Zdałem sobie sprawę, że nigdy nie znajdę dla siebie nikogo lepszego. Więc skoro mam już swoją wymarzoną dziewczynę, nie widzę powodu, by czekać.
Wow, to pierścionek czy kula disco?
Jessie Prescott, uczyń mnie najszczęśliwszym mężczyzną świata. Wyjdź za mnie.